Widzę, bezdomny poszedł do samochodu francuskiego, żeby coś dać. Nie dali mu nic. Szkoda, że nie zauważyłem wcześniej. Właśnie Francuz. O, widzicie bogatego Francuza, jak odjeżdża? Mógłbym z nim porozmawiać, bo mówię po francusku, że parle français, monsieur. Powiedz mi, dlaczego chciałeś mnie uderzyć dzisiaj?
Ale kobieta mówi, że nie.
Mówi, że taki jesteś.
Nie wygodzić.
Nie, ale patrz, jeszcze raz szacunek i wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Ale dlaczego taki jesteś? Jesteś złym człowiekiem, trzeba być dobrym człowiekiem. Bo to być bezdomnym nie można być dobrym. Też siedziałem. Tatuaży nie mam, nie mam, 2,5 roku aresztowany. Słyszałeś, że w Sieradzu Millera mlekiem oblali? To ja to zrobiłem. Nie boję się. Przed chwilą dostałem zupkę. 10 zł mi dała, zobacz, wasza urzędniczka, patrz, zobacz. 10 zł mi dała na bilet do Klonowej. Nie na piwo, na bilet. Jadłem. I wszystko robię, filmuję i wszystko zamieszczam. To jest moja walka z władzą polską, wiesz?
Mogę cię zapytać?
Proszę bardzo.
Możesz zamienić
No.
na bon towarowy?
<laughs> Nie, no co na bon toborowy?
No to komputer masz.
Tak?
Nie.